Roberta musi się o tym dowiedzieć Jest inteligentna Niech sama zdecyduje, z kim chce mieszkać Wiem tylko, że powinnam trzymać buzię na kłódkę Ona nie mówi mi nawet dzień dobry Daj jej trochę czasu Nie chcę co za niespodzianka? Co tu robicie? Czekamy na ciebie. Masz chwilę? Właśnie skończyłem lekcję. Coś się stało? Mówisz poważnie? Nie jestem w nastroju do żartów. Wiem. Jednak zrzeczenie się praw rodzicielskich to trochę za wiele. Tak, ale tylko to uszczęśliwi Roberta. Franco nie aprobuje tej decyzji. Dlatego przyszłam do ciebie. To problem, którego nie można rozwiązywać w pojedynkę. Oboje jesteście jej rodzicami. Więc, co decidesz? Co ty na to, Martinie? Nawet nie marzę o mieszkaniu z Robertą. To dla ciebie zbyt duże poświęcenie. Oddałabym wszystko, żeby uszczęśliwić moją córkę. Doceniam Twoje zaufanie. Chętnie wziąłbym na siebie tę odpowiedzialność, ale to nie zależy ode mnie. Jeśli to kwestia pieniędzy, zawsze będę wam pomagać. Nie zostawiłabym córki bez środków do życia. Chodzi o Robertę. Na pewno się zgodzi, żeby tylko mnie nie widywać. Nie mów tak. Ona kocha cię z całej duszy. Jest tylko wkurzoną nastolatką. To jej nie przejdzie. Zgadzam się z Franco. Doskonale ją znam. Już ją straciłam. Nie mogę jej zmusić, żeby była ze mną tylko dlatego, że tak nakazuje prawo. Nie mów tak. Jeśli postanowiłaś zrobić coś takiego, musisz spytać o zdanie Roberta. To ona jest najbardziej zainteresowaną stroną i ona zdecyduje. Obiecaj, że nic nie zrobisz, zanim się z nią nie rozmówisz. Jaka jest twoja odpowiedź? Niech jego mama zdecyduje. Ines wie, że nie znosisz Javiera. Miałeś przez niego dość problemów. Jeśli ci przeszkadza, teraz możesz się go pozbyć. Pan decyduje, panie adwokacie. To typowe dla Bustamante. Masz władzę i jej nadużywasz. Niech zostanie. Jesteś pewien? Tak. Żebyś później nie żałował. Niech Javier zostanie w szkole. Jak sobie życzysz. Oto mój syn, wielki Bustamante. Racja. To dla ciebie. Braka... Potrzebuję więcej skoroszytów. Robi się. Zagoń go do pracy. Tak jest. Proszę też mleko i ciastka. Szukałem cię. O co chodzi? Nic. Namówiłeś Diega, żeby przekonał moją matkę? Nie kiwnie palcem w twojej obronie. Trudno. Dzięki za pomoc. Przestań. Nie chcę, żebyś odchodził. Nie ma innego wyjścia. Moja matka podjęła decyzję. Powiedziałem jej, że jeśli przepisze mnie do innej szkoły, ucieknę. Groźby nic nie pomogą. To nie groźba. Spakuję się. Zwariowałeś, czy co? To niebezpieczne. Może ci się coś stać. Nie masz pieniędzy. Trochę zaoszczędziłem. Niewiele, ale dam radę. Ucieczka jest trudna i ryzykowna. Kogo to obchodzi? Mnie też mam dużo problemów, ale nie zwiewam ze szkoły. Dlaczego? No właśnie. Powiedz. Może powinnaś zniknąć, aż wszystko się rozwiąże. Nie sądzisz? Prosisz, bym z tobą uciekła? A zrobiłabyś to? Dobrze, że znów jesteśmy razem, maleńka Nie wiem, czy ci dziękować, czy się wściec Oszalałaś? Skąd pomysł z tą kradzieżą i namawianiem kierowcy, żeby udawał twojego starego? Chciałam być blisko ciebie Ale ale dlaczego? Po co to zrobiłeś? Bo wciąż cię kocham. To był jedyny sposób. Na dodatek, skuteczny. Liczy się tylko uczucie. A ty? Kochasz mnie jeszcze? Powiedzmy, że tak. Więc znów jesteśmy razem? Nie. Bardzo cię kocham, ale jestem wolnym duchem Należy do wszystkich dziewczyn Potrzebujesz chłopaka na wyłączność, który będzie z tobą cały czas i otoczy cię opieką W porządku Wybacz, że zawracałam ci gitarę Spoko nie sabes cómo me sorprende, se me siento muy orgulloso de ti, eres muy madura y eso es un gesto. Mój tata chciałby z tobą porozmawiać. Ah, sí, yo le hablo mañana. Zadzwonię do niego jutro. Nie ma potrzeby. Właśnie jest w szkole.